Julka, trzy do jednego, tak kończy się to dzisiejsze spotkanie. E, Po tym pierwszym secie wydawało się, że to wcale nie będzie łatwy mecz i nie był łatwy na pewno, natomiast później te sety dosyć wyraźnie wygrane przez nas.
Tak, bardzo ciężki mecz. Kalisz jest świetną drużyną i bardzo ciężko jest im się dobić do parkietu. Bardzo ciężko jest zdobyć w ogóle w pierwszej akcji gdzieś tam swój punkt. My weszłyśmy w to spotkanie ospale tak z, ze złym nastawieniem i nie mówię z negatywnym, ale gdzieś tam myślę, że tej walki właśnie od początku zabrakło. Później tak naprawdę jeden moment gdzieś tam zaważył, że już później odzyskałyśmy, nie powiem, że kontrolę, ale ten, ten nasz, nasz styl gry.
No właśnie, w, w, nawet w tym pierwszym secie, w końcówce pierwszej partii zaczęłyście łapać ten rytm, było blisko tak naprawdę do wyrównania, to się nie udało. Natomiast te późniejsze sety, czy, czy mogłabyś powiedzieć, że, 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 że właśnie ta końcówka pierwszej partii już tak trochę was uspokoiła, że już macie pod, pod kontrolą swoją grę?
Na pewno nie pod kontrolą, bo z takim przeciwnikiem, jak, jaką jest, jakim jest Kalisz, to, to trzeba walczyć do samego końca. My wiedziałyśmy, że jeżeli będą te przestoje, to będzie ciężko z nimi wygrać, bo to jest drużyna, która wykorzystuje takie okazje, gra dobrze blokiem, obroną, szczególnie blokiem i, i, i nie wybacza takich gdzieś tam przestojów, gorszych, sytua- gorszych, że tak powiem, momentów, bo, bo sytuacje są różne. Um, cieszę się, że w tym ostatnim secie jakby nasza gra z seta na set wyglądała coraz lepiej. I w tym czwartym secie, który jest zawsze najtrudniejszy psychologicznie, do, bo, bo tak naprawdę kiedy wygrywasz dwa jeden i, i gdzieś tam chcesz dopiąć to spotkanie. Cieszę się, że weszliśmy na, mam wrażenie, jeszcze wyższy bieg, gdzie myślałam, że na ten mecz gdzieś tam w tym trzecim secie to już jest nasz, nasz sufit. I, I to mnie bardzo cieszy, jestem bardzo dumna z dziewczyn, ze zmienniczek, jak podeszły do tego, zmienniczek, przepraszam, że tak mówię, jakby z dziewczyn, które po prostu weszły na boisko, począwszy od tej podwójnej zmiany, Nikola, Reggie, naprawdę dzisiaj dały świetną zmianę i, i to mnie bardzo cieszy i, i myślę, że powinno budować cały zespół, że, że każdy jest gotowy do gry.
No właśnie, uprzedziłaś trochę moje pytanie, bo, bo, bo e, e, chciałbym właśnie to podkreślić, że e, w tym sezonie mamy taki wyrównany zespół, że, że, że nie ma znaczenia, kto, kto gra na boisku, bo, bo, bo zawsze ta gra e, wygląda trochę lepiej. No dzisiaj właśnie zmiany, czy Regis, czy, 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 czy Abry, e, no to dawało nam trochę więcej pewności siebie.
Tak, zdecydowanie weszły.
Um, Reggie weszła przede wszystkim i, i gdzieś tam już jest, ma takie doświadczenie, że, że na niej myślę nie robią wrażenia żadne wyniki i myślę, że nie jedno, w niejednym takim spotkaniu już brała udział i to jest świetne, że mamy taką osobę, która wejdzie i od razu czujesz taki, taki spokój i, i gdzieś tam takie, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu myślę, że i, i dzisiaj Nikola i Reggie weszły po prostu ze świetnym nastawieniem i, i dlatego gdzieś tam wygraliśmy ten mecz.
Zaliczyliśmy najlepszy start w całej historii B K S-u, w całej historii tych pięćdziesięciu lat w Ekstraklasie. E, ale dzisiaj ta seria się skończyła, to znaczy skończyła się seria zwycięstw do zera. Czy, czy, czy wam tak naprawdę ciążyło to, że, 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 że gracie do zera w tym, w tym sezonie?
Myślę, że jeżeli my się y, zamiast y, cieszyć z wygranej skupiamy na tym, że przegraliśmy jednego seta, no to coś jest tutaj nie tak. Y, myślę, że z całym jakby szacunkiem, ale fajnie jest wygrywać do zera, ale liczy się to, że mamy trzy punkty w tabeli i jakby przykro mi, że może ten wynik nie jest podtrzymany, ale liczy się zwycięstwo.
Ja zupełnie to moje pytanie nie miało tak zabrzmieć, to nie chodziło o to, że, że będziemy się smucić, bo wygrywamy i, i, i dalej mamy, mamy sześć zwycięstw z rzędu w lidze, no to jest świetny start. Mówiliśmy o tym, że, że gramy o medal. Ja wiem, że to jest jeszcze bardzo daleko, ale ten start pokazuje, że rzeczywiście y, mamy możliwości, mamy szansę na to, żeby rzeczywiście sięgnąć po swoje marzenia.
Pewnie, że tak, ale my myślę, że nikt na razie nie myśli o tym i wie, że, że gdzieś tam przyjdzie na to czas, przyjdzie na to czas, żeby o tym myśleć i myślę, że można już zacząć o tym myśleć w sensie takim, że mieć to z tyłu głowy, bo też, że nagle się obudzimy, o Boże, gramy o medale, to będzie paraliż. Ale na razie my musimy się skupiać z meczu na mecz, dbać o siebie, być cały czas razem, bo myślę, że na pewno przyjdą gorsze momenty dla nas. Myślę, że to jest nieuniknione przy tak długim tylu, tylu meczach i, i my musimy przy tym zostać razem i wspierać się i, i, i liczyć na to, że cały czas, że jeżeli ktoś zagra gorzej, to druga wejdzie i popra- poprawi i do tej pory tak było, z czego jestem, jestem mega szczęśliwa, że mogę być częścią takiej, takiego zespołu.
Trenerze, te ostatnie przyjazdy do, do Bielska-Białej trochę pechowe, bo e, zarówno w tamtym sezonie dwa do trzech przegrywacie w playoffach, potem spotkanie towarzyskie też po tiebreaku, dzisiaj jeden do trzech z waszej perspektywy, ale myślę, że, że, że chyba spodziewałyście, spodziewaliście się e, Ciężkiej rywalizacji, no i chyba jednak liczyliście na punkcik przynajmniej.
Przyjechaliśmy na ciężki teren do, do lidera i absolutnie spodziewaliśmy się tutaj ciężkiej przeprawy, natomiast oczywiście, że tak, że graliśmy o zwycięstwo i pierwszy set, myślę, był dobrym prognostykiem, natomiast myślę, że gdzieś początek drugiego seta, środek tego drugiego seta, on bardzo mocno wpłynął później na, na przebieg całości, dlatego że Bielsko złapało wiatr w żagle, natomiast z naszej strony było troszeczkę poszukiwania i, i finalnie do końca nie, nie znaleźliśmy, nie znaleźliśmy rozwiązania, które mogłoby nam przynieść punkty w dzisiejszym spotkaniu.
Czy jest trener w stanie ocenić, co tak naprawdę się wydarzyło i co zadecydowało o tym, że no od połowy, tak jak trener mówi, drugiego seta, no jednak bielszczanki miały mecz pod kontrolą?
To znaczy myślę, że bielszczanki zagrały bardzo dobrze na wysokiej piłce, natomiast my mieliśmy troszeczkę mniej cierpliwości również w tym elemencie i, i zdecydowanie popełniliśmy więcej błędów. To tak na, na gorąco, jak przeglądaliśmy, to zdaje się o dwanaście więcej błędów ataku popełniliśmy, co de facto daje bezpośrednie punkty Bielsku. Natomiast gospodynie bardzo dobrze, tak jak powiedziałem, wykorzystały piłkę wysoką, czyli pomimo tego, że czy już udało nam się trafić zagrywką, czy, czy doszło do sytuacji, że, że nasz atak był podbity, Bielsko potrafiło bardzo dobrze te piłki obracać i uważam, że tym, spotka- tym wygrały to spotkanie.
Czy to jest właśnie ten element, który zadecydował, czy, czy było coś jeszcze innego, taki jakiś element, nie wiem, zagrywka, blok, który decydował o tym, że dzisiaj Bielsko cieszy się z trzech punktów?
No, jeśli rozmawiamy o piłce wysokiej, to, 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 to są dobre rozwiązania Bielska. Z kolei, jak dobrze, jak spojrzymy sobie z naszej perspektywy, to jest nasza obrona, blok obrona, a, która, która gdzieś tam nas zawiodła przy tych piłkach a, wysokich. Myślę, że my jesteśmy w takim pozytywnym, nazwałbym to, procesie od, od, od jakiejś chwili, a, gdzie wracamy do takiego, myślę, dobrego grania. Poprzednie spotkanie było bardzo dobrym prognostykiem. Myślę, że też, tak jak powiedziałem, bardzo dobrze weszliśmy w to spotkanie. Natomiast no, nie utrzymaliśmy po prostu jakości, tak bym powiedział, a, a kolejne spotkania przed nami, więc jak mam być zupełnie szczery, to oczywiście, że dzisiaj jesteśmy zawiedzeni. Wracamy do Kalisza bez punktów, z jednym zdobytym setem. No, nie jest to jakoś dla nas e, duża radość, że jako pierwsi tak naprawdę ugrywamy seta e, z Bielskiem. E, Natomiast wielkie gratulacje dla Bielska, lider tabeli, bardzo dobre spotkanie na dobrej e, jakości.